Chciałbym Państwa serdecznie powitać. Nazywam się Tomasz Siemek. Mam przyjemność być osobą, która jest architektem studiów podyplomowych na naszej uczelni, na Warszawskiej Wyższej Szkole Informatyki. Jestem również osobą, która opiekuje się specjalizacją chmura obliczeniowa na studiach magisterskich na naszej uczelni polsko- i angielskojęzycznej. Chciałbym i opowiem Państwu o myślach, które miałem, tworząc program naszych studiów podyplomowych. Mam nadzieję, że Państwo będą postrzegać ten program jako program ambitny. Uważam, że nie tylko ambitny, ale i realny do wykonania. Jak to jest na studiach, czy one się nazywają podyplomowe, czy magisterskie, czy inżynierskie. Program, który bazuje na bardzo dużej ilości pracy przez Państwa wykonanej. Moją osobę mogą Państwo obserwować lub dodać do znajomych, mi będzie bardzo miło, pod linkiem na portalu LinkedIn Tomasz Siemek. Zobaczą Państwo, że oprócz tego, że jestem doktorem informatyki, to również jestem współzałożycielem i prezesem zarządu firmy Cloud Team, która przede wszystkim jest znana z certyfikowanych szkoleń dostarczanych na rynku komercyjnym, jak również z produkcji narzędzi do wspomagania zdalnej edukacji. Moją prezentację podzieliłem na cztery części, ale chciałbym, aby, proszę Państwa, ta prezentacja również miała bardzo dużą część Waszej obecności, czy to w formie wypisania pytań na czacie, czy też, proszę Państwa, zadawania ich w formie głosowej. Także proszę śmiało pytać. Ja będę chciał tą prezentację podzielić na informacje, na informacje o uczelni, ale o uczelni nie tak, jak Państwo widzieli tą informację na naszej stronie internetowej, tylko o, o uczelni oczami Tomasza Siemka. Następnie będę chciał opowiedzieć Państwu o zespole tworzącym specjalizację chmury obliczeniowej, bo bardzo duża część z tych osób jest również osobami prowadzącymi wykłady na studiach podyplomowych chmura obliczeniowa. I z tym związany jest punkt trzeci, mianowicie z programami studiów i, sylwest- i sylwetkami osób prowadzących zajęcia właśnie na studiach podyplomowych.
Zakończę informacjami o naszych wartościach, ponieważ te nasze wartości, mam nadzieję, będą bardzo mocno odczuwalne dla Państwa podczas naszych zajęć. Dobrze, proszę Państwa, trochę historii, ponieważ ta historia jest z nami obecna. To historia, która wiąże się z moim poznaniem w Warszawskiej Wyższej Szkoły Informatyki. Mianowicie w dwa tysiące piętnastym roku poznałem szkołę jako potencjalny dostawca produktów wspomagających zdalną edukację. Już wtedy, jak poznawałem kolejne osoby będące wykładowcami, będące osobami decydującymi o kształcie uczelni, zdałem sobie sprawę, że jest to naprawdę uczelnia ekspertów i to ekspertów przewijających się nie tylko na rynku akademickim, ale również na rynku biznesowym, ponieważ część z moich kolegów wtedy i dzisiaj jest mocno zaangażowana również w prace biznesowe, czego i ja jestem takim dość bardzo popularnym na naszej uczelni przykładem, czyli jestem zarówno osobą, która prowadzi dydaktykę, jak i osobą, która w dalszym ciągu zarządza i kieruje dość dużą organizacją, jaką jest firma CloudTeam. To jest pierwszy element i, i nie ostatni. Ja również przy tym, przy tym punkcie chciałbym bardzo mocno podkreślić, że jako osoba tworząca program studiów podyplomowych chciałem zaopatrzyć Państwa, trochę się śmieję z tego i na moim LinkedInie zawsze to podkreślam, w osoby dużo lepsze ode mnie. To znaczy chciałbym i zrobiłem to, wyznaczyłem osoby, które prowadzą z Państwem zajęcia jako naprawdę specjalistów w dziedzinie i to specjalistów, których będziecie mogli szukać na LinkedInie, zobaczyć, czym się zajmują, jakimi są postaciami na rynku chmury obliczeniowej w Polsce. Drugi element związany z naszą uczelnią to, że jesteśmy uczelnią kształcącą na jednym polu informatyka. I oczywiście poprzednie wystąpienie mojego szanownego kolegi, pana doktora Łabudy, pokazało, że jest to również prowadzenie projektów, no ale wiemy o tym doskonale, że gro z projektów to projekty informatyczne i takimi również się zajmujemy. Czyli informatyka, a wiadomo, jak się ma jedno dziecko, to pan prezydent, mając jedno dziecko, dziecko o nazwie informatyka, no oczkiem w głowie pana prezydenta jest informatyka i to jest bardzo dobrze widoczne. Jest z nami dzisiaj, czyli właściciel, założyciel jest z nami dzisiaj nawet na dniach otwartych i powiem z dumą, że oddech pana prezydenta czuć zawsze i wszędzie. Z dumą, ponieważ sam będąc właścicielem bardzo doceniam taką formę może nie kontroli, a opieki nad osobami współpracującymi. Kolejnym elementem w mojej prezentacji, to jak ja widzę, to jest uczelnia kompletna. I chociaż wiem, że część z Państwa ma już ugruntowaną pozycję biznesową, to ta uczelnia nie tylko zajmuje nam rok w przypadku studiów podyplomowych, czy dwa lata w przypadku magisterskich, czy jeszcze dłużej w przypadku inżynierskich, ale proszę Państwa, ta uczelnia wychodzi i do K dwanaście, czyli ma bardzo dużą, duży, dużą część współpracy z, ze szkołami średnimi. Również wychodzi do biznesu, ponieważ zobaczą Państwo, że same osoby prowadzące te zajęcia to są osoby z biznesu. I w większości właśnie jest to nie samotna wyspa, ale jest jakby ciąg połączonych wysp bardzo stabilnymi pomostami. Jesteśmy i dla młodszych, i dla starszych i mam, i mam nadzieję, że Państwo to również zobaczą, iż nawet podczas naszych zajęć będziecie mogli te nowe, nowe obszary dostrzegać. I część ostatnia, ja wiem, że zawsze się mówi, że praktyka, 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 no ale na specjalizacji chmura obliczeniowa ja jestem Państwu w stanie obiecać, że tam naprawdę będziecie mieli praktykę, yy, ponieważ nie sposób jest mówić o chmurze obliczeniowej, nie mając tej praktyki. Nie sposób jest mówić nawet o projektach informatycznych związanych z chmurą obliczeniową, nie mając tej praktyki. Także zapewniam Państwa, że ta praktyka, że ta praktyka, że ta praktyka dla nas będzie bardzo, bardzo znacząca. Dobrze. Czyli powiedziałem Państwu, czym dla mnie jest ta uczelnia i jak ja ją postrzegam. Drugi punkt to jest zespół tworzący specjalizację chmury obliczeniowej i studia podyplomowe związane z chmurą obliczeniową. Dla mnie jest to bardzo, bardzo powiązane. Mogę powiedzieć, nie wiem, czy to będzie popularne, ale studia podyplomowe z chmury obliczeniowej są odczepieniem przedmiotów specjalizacyjnych tworzących chmurę obliczeniową na studiach magisterskich i wyodrębnienie z nich jeszcze najbardziej skondensowanej wiedzy, żeby w ten rok czasu Państwo z tymi zagadnieniami się zmierzyli.
Czyli przede wszystkim to nie tylko osoby prowadzące, ponieważ to są osoby również, które dbają o zawartość merytoryczną. Wymieniłem te, które ze mną współpracują na chmurze obliczeniowej, na studiach podyplomowych, ale proszę mi wierzyć, że jest ich dużo więcej. Ja tylko wymieniłem, z którymi ja mam do czynienia, konsultując swój program, kiedy był na etapie tworzenia. Czyli pan prezydent Andrzej Żuławski, który do ostatnich tygodni pytał mnie o uzasadnienie dla takich, a nie innych przedmiotów, zwracał się do mnie z prośbami o y, również analizę tego, czy dany przedmiot na pewno na chmurze obliczeniowej znajdzie zastosowanie. Prezes Lenovo, pan doktor Wojciech Zaskórski, który swoją wiedzą również wspierał mnie w części takiej technologicznej, kiedy pytałem, czy w częściach sprzętowych, serwerowych mógłbym liczyć na pewne elementy, które będą później przewijały się na naszych studiach. Oczywiście osobami prowadzącymi z racji tytułów naukowych będziecie mieli pana doktora inżyniera Dariusza Pałkę, będziecie mieli moją skromną osobę, natomiast też będziecie mieli Roberta Jezierskiego, będziecie mieli Michała Karskiego, czyli cały, cały nakład osób i cały przegląd osób, które jest związane, które są z tym związane. Widzą Państwo pod spodem szereg ekspertów, których, z którymi ja współpracuję. Nie wiem, czy akurat będziecie chcieli ich posłuchać na tych studiach podyplomowych. Natomiast bardzo często posiłkuję się gośćmi specjalnymi, którzy rozwijają waszą wiedzę lub występują z wykładem, ja, ja, ja to tak nazywam, gościnnym, i mówią o pewnych dziedzinach wiedzy związanych z chmurą obliczeniową. Czy to pan dyrektor Adam Głodek, który opowiada w bardzo ciekawy sposób o transformacji pewnego banku, w którym pracuje, to możecie sobie go wyszukać, do chmury. Czy pan y, Michał Furmankiewicz, który jest moim długoletnim kolegą, dzisiaj pracuje w Microsoftie. Czy Adam Smolnik, który jest hero, to taki tytuł w A W S-ie, Amazon Web Service. Czy pan doktor Adrian Kapczyński, który jest ekspertem w dziedzinie cyberbezpieczeństwa. Więc tych naprawdę osób, które wspomagają nasz program, jest bardzo, bardzo wiele.
I to byłby ten temat związany z zespołem ogólnie. Natomiast już konkretne programy studiów i sylwetki prowadzących zajęcia. Tutaj już bardzo szczegółowo chcę Państwu powiedzieć, dlaczego, wzię-, dlaczego stworzyłem taki, a nie inny zestaw przedmiotów i zestaw zagadnień. Muszę się Państwu wytłumaczyć, bo on nie zawsze, proszę Państwa, patrząc na niego pierwszy raz, przemawia do Waszej, może nawet nie mówiąc wyobraźni, tylko do Waszych doświadczeń. Pierwszy wykład to jest wykład mój autorski, czyli chmura obliczeniowa jako fundament technologiczny tworzenia przewagi konkurencyjnej przedsiębiorstw. I na tym wykładzie ja staram się Państwu pokazać, gdzie naokoło widzicie chmurę i jak ta chmura pomogła w realizacji projektów informatycznych, projektów typu firma, projektów typu nowy serwis, czyli mamy szereg godzin, która, które to godziny są poświęcone na analizie różnego typu przypadków. Do wykładów z Microsoft Azure'a wybrałem mojego kolegę z firmy, mianowicie Roberta Jezierskiego. To jest bardzo ciekawa osoba, ponieważ on, proszę Państwa, szkoli i z Azure'a, i z Alibaby, i z A W S-a. Ma bardzo rozległą wiedzę wirtualizacyjną. Jest człowiekiem, który z tej edukacji wyrósł i sprawia mu ona przyjemność od ponad dwudziestu pięciu lat. Następnie mam, proszę Państwa, to jest kolejny temat, to Google Cloud Platform i Michała Karskiego, który, uwaga, jest specjalistą, jednym z najlepszych specjalistów w kraju od chmury obliczeniowej A W S, ale dlatego wziąłem go do prowadzenia Google Cloud Platform, ponieważ jest też inżynierem Google'a i wierzę, że będzie chciał, mówiąc o Google'u, trochę nawiązywać do, do właśnie do zagadnień związanych z A W S. Niszowa chmura, ale myślę, że warto się nią zainteresować. Dostawca chmury Alibaba Cloud i znów Robert Jezierski. Mamy dalej Dariusza Pałkę, doktora Dariusza Pałkę, który zajmie się A W S-em. I znów wracamy do Michała Karskiego, gdyż Ja, ja Michała znam dobrze, ponieważ jest moim partnerem biznesowym, wspólnikiem w firmie Cloud Team, ale znając go bardzo dobrze, wiem, że doradza wielu dużym firmom w zakresie analizy funkcjonowania rozwiązań chmurowych, optymalizowania. Wyjaśnia w bardzo dobry sposób, jak działają cenniki, jak można obliczać, jak można jednym przełączeniem serwisu zoptymalizować bardzo drogie rozwiązania chmurowe. Więc mamy temat związany z analizą finansową funkcjonowania roz-, rozwiązań chmurowych, ale to nie będzie wykład o EBITDA, chociaż też śmiało Michał może się tym zająć, ale bardziej w kontekście właśnie samej chmury. Następnie mamy, proszę Państwa, metodyki i narzędzia dostarczania produktów w środowisku chmurowym. Mój poprzednik, szanowny doktor Łabuda, opowiadał o zarządzaniu projektami, o metodykach zarządzania projektami i ja chciałbym skompensować Wam, skondensować, bardziej skondensować, zebrać metodyki zarządzania projektami, mówiąc, czym one się różnią i uwzględnić w największym stopniu oczywiście metodyki związane z chmurą obliczeniową, czyli będziemy w Agile'u i w DevOpsie. Celowo nazwałem DevOps metodyką, chociaż wiemy, że DevOps metodyką nie jest, ale to chwila cierpliwości, poczekajcie na wykład, na pewno tam to wszystko zostanie wyjaśnione. Generalnie chciałbym na tym wykładzie, w tym przedmiocie powiedzieć Państwu, czym te metodyki się między sobą różnią. Również wykorzystać do tego symulację biznesową, czyli prowadzenie projektu, ale nie teoretycznie, a praktycznie. Myślę, że trochę dobro, dobrej zabawy będzie. No i ostatnie dwa zagadnienia to jest przygotowanie do przedstawienia pracy dyplomowej i seminarium dyplomowe. Tym zajmiemy się razem z panem doktorem Dariuszem Pałką. To, co jest ważne i co jest po lewej stronie, to jest, proszę Państwa, schemat każdego z przedmiotów, czyli będzie teoria, myślę, że około dwadzieścia procent, czterdzieści procent laboratoriów, dwadzieścia do trzydziestu procent przykładów i certyfikacja jako opcja. Dlaczego mówię jako opcja? My na dzisiaj możemy Państwu dostarczyć zniżkowy voucher na certyfikację Google'a, na certyfikację A W S-a i na certyfikację z Azure'a. Także ta certyfikacja jest opcją. Nie jest to jakby zniesienie całkowitych opłat, natomiast w pięćdziesięciu procentach voucher te, te opłaty niweluje. Dobrze, proszę Państwa, skoro mamy już temat, kto prowadzi, no to jeszcze chciałbym powiedzieć o wartościach, które w naszych zagadnieniach i tematach będą się przewijać. Mianowicie są to zagadnienia i wartości następujące. trzydzieści procent teorii oraz siedemdziesiąt procent praktyki. Obiecuję, że tak będzie. Pierwszy powód to tak powinno być, a drugi powód jest bardzo prozaiczny, bo chcemy, żeby Państwo czuli po i żeby, żebyśmy my czuli po, że Państwo są w stanie bardziej wykonać pewne rzeczy w obrębie chmury obliczeniowej, niż nawet o nich pięknie poopowiadać. Drugi punkt to jest otwartość oraz profesjonalizm i partnerstwo, lekcje odwrócone. Rozpocznę od lekcji odwróconych. Lekcje odwróconych, Pivot Lessons, to nic innego jak przekazywanie Państwu pewnych elementów do przygotowania przed zajęciami, zapoznania się z teorią częstokroć, tak żeby nasze zajęcia były wyposażone już w interakcję pomiędzy mną a, a Wami. I otwartość i partnerstwo oznacza nie mniej, nie więcej, że jeżeli Państwo będą chcieli lub ja Państwa zainteresuję czymś, gdzie będę wiedział, że jest bardzo dobry specjalista w zanadrzu, który może nas, do nas dołączyć i godzinę poświęcić na przykład na kontenery, czy też na inny serwis występujący w chmurze, to jak najbardziej to jest to właśnie, to jest ta właśnie możliwość, możliwość jakby reagowania na to, co Państwo chcieliby wiedzieć najbardziej. Dlaczego nam na tym tak zależy? Przede wszystkim dla mnie jesteście moją wizytówką, czyli wiem, że jeżeli ja będę waszym prowadzącym, który, który zapadnie wam w pamięć, to gdzieś te moje nazwisko będzie się przewijało. Wiem, że nasza współpraca nie umrze po zakończeniu studiów podyplomowych. Wiem, że jeśli ktoś was kiedyś spyta, gdzie kończyliście chmurę obliczeniową, studia podyplomowe, to oprócz samej nazwy powiecie również, z kim mieliście zajęcia, a wtedy na pewno będziecie to, to pamiętać.
Tutaj trochę prywatą się posłużę, mianowicie mamy tą szansę i mamy tą naprawdę unikatowość w skali kraju, że mamy umowy akredytujące nas do prowadzenia zajęć z chmury obliczeniowej od A W S-a, czyli Amazon Web Service, od Google'a, Google Cloud Platform i z Microsoftu, z Azure'a. Co to oznacza, że szkolenia, które normalnie są u nas wykonywane w firmie Cloud Team, oczywiście w pewnym, pewnej modyfikacji i pewnym ograniczeniu, no bo nie sposób przez rok zrobić ścieżki pięciu szkoleń Azure'a, nie sposób zrobić dodatkowych pięciu szkoleń z A W S-a, nie sposób zrobić pięciu dodatkowych szkoleń z G P C, więc mówię w zakresie pewnym, my posiłkujemy się na naszych zajęciach w bardzo dużej mierze na międzynarodowych sylabusach i certyfikacjach, czyli innymi słowy są to szkolenia akredytowane. Akredytowane, po których jeżeli skończycie, to możecie sobie w większości wyrobić badge'a A W S-owego i pochwalić się nim na przykład na LinkedInie, że przeszliście takie i takie szkolenie, że przeszliście kolejne szkolenie i tak dalej, i tak dalej. Umiemy słuchać. I to, że umiemy słuchać, to właśnie te wasze prośby, które są spełniane, abyśmy trochę zmienili program, żebyśmy je, go rozszerzyli, że jeżeli mamy przerobić tylko Academy Cloud Foundation, to żebyśmy może posiłkowali się również jeszcze innymi, jeszcze innymi szkoleniami. Powiem Państwu, że bardzo dużo zależy od Was. Na pewno nasze wykłady są zarówno dla osób, które dopiero stawiają pierwsze kroki w chmurze, ale mają background, który to umożliwia, jak i dla osób, które chciałyby tą wiedzę uporządkować, uzupełnić, bo na co dzień zajmują się A W S-em, a chcieliby poznać Google'a, trochę <clears throat> Azure'a, trochę Alibaby, trochę zobaczyć, jakie te projekty, jakimi narzędziami można jakby ograniczyć i, i, i realizować te projekty. Więc to jest element, który ja nazywam, że umiemy słuchać, bo umiemy jakby dostosowywać nasz program nawet podczas do Państwa, do Państwa oczekiwań. Ja teraz chciałbym Państwu pokazać jeszcze jedną rzecz, mianowicie chciałbym Państwu pokazać platformę przykładowo A W S-ową. Tak wygląda Tak, proszę Państwa, wygląda większość. Czyli ja jako akredytowany instruktor A W S Academy loguję się. Oprócz materiałów mam swoje, mam swój element nadzorujący. Jak Państwo przyjdą na zajęcia, to zrobię utwórz klasę i wybiorę, jakie szkolenie dla Państwa będę chciał przygotować i na jaki okres czasu będzie Państwu dostępne to, to szkolenie, czyli wybiorę sobie z listy. Ro-, rozpoczniemy, proszę się nie martwić, oczywiście od Cloud Foundation. Natomiast mam też do dyspozycji kursy i Data Analytics, powiedzmy, jest kurs. I będą Państwo mieli, to jest widok również taki, jakbyście mieli w przypadku, w przypadku waszym studenckim, czyli macie laboratoria, macie elementy, które możecie wykonywać, macie filmy wideo, macie film, macie e-learning, macie laboratoria. Laboratoria to są prace na żywym organizmie chmurowym. Czyli to nie jest, że Państwo mi będą pisali, jakby to zrobili, tylko realnie otwieramy konsolę A W S-ową, Amazon Web Service. Państwo mają do wykonania, nie wiem, czy też postawienie serwera bazodanowego, czy też inną usługę. Nie chcę w tej chwili operować nazwami, bo to chyba na razie jest nasz cel, do którego będziemy sobie powoli, powoli dochodzili. Także, proszę Państwa, dla mnie, dla mnie specjalizacja chmura obliczeniowa i związane z tym bardzo silnie studia podyplomowe chmura obliczeniowa to możliwość Waszego kontaktu z wybranymi przeze mnie czterema no, największymi dostawcami chmury obliczeniowej, no bo ciężko kwestionować fakt, że Amazon Web Service, Microsoft, Google Cloud Platform i może gdzieś przykład dopiero rosnącej chmury, jaką jest Alibaba, no to, to są najwięksi dostawcy chmury.
Studia wyposażyłem w coś, co łączyć będzie waszą wiedzę techniczną, na przykład z procesem poprawnej wyceny tychże rozwiązań, z poprawną wiedzą na temat, jak powinno się te, roz-, te rozwiązania implementować. Ja nie mówię, że wy po jednym przedmiocie będziecie znali całą strukturę i DevOpsa, czy też I T I L-a, czy też jako mm, biblioteki do opiekowania się produktem, tak jak ja to, to nazywam, czy też będziecie znali całego Prince'a. Absolutnie nie, ale będziecie mogli tym językiem i posługiwać się i nie zrażać, jeżeli wasi dostawcy, wasi koledzy z zespołu będą tego języka używać. Także proszę Państwa, to na tyle. Miałem założenie, abym w trzydzieści minut przedstawił swoją, swoją koncepcję studiów podyplomowych chmura obliczeniowa.